Jesteśmy w Maroko, to siódmy start tutaj, to będzie czysta przyjemność, trochę testów, no i oczywiście znakomity trening przed startem za kilkanaście tygodni w rajdzie Dakar. Na razie przed nami Sahara, fantastycznych kilka dni ścigania, no i przede wszystkim niesamowita radość, że tym razem zdobyłem Puchar Świata przed rajdem Maroko i będę mógł się przede wszystkim cieszyć i napawać radością ze ścigania po pustyni każdego dnia. I co najważniejsze, nie jestem tym razem sam, bo jedzie ze mną Kamil Wiśniewski. Przejechaliśmy wspólnie 3 Dakary, wspieramy się nawzajem, pomagamy sobie i tym razem Kamil postanowił nie tylko w rajdzie Maroko znów wystartować, ale pojedzie w nim tak zwaną ośką, czyli Raptorem bardzo podobnym do mojego.
Into the eye of the storm. You gotta keep the faith, you gotta keep the faith, you gotta keep the faith strong.
Przez większą część trasy była bardzo techniczna, kręta, górska, wyczerpująca, porządny chrzest w Maroko.
Praktycznie na każdym zakręcie trzeba było uważać, żeby nie skończyć po prostu w jakiejś przepaści.
Świetna praca zespołu. Mam nadzieję, że dzisiaj nie zawiodę i nie uszkodzę kłada. Jestem z każdym kilometrem chyba bardziej zadowolony, że po ogromnym wypadku, złamaniu kolana w ubiegłym roku postanowiłem jednak sprężyć się i wrócić nie tylko do sportu, ale i do czołówki.
Jedziemy maraton, trzymajcie kciuki.
Everyone looking for glory, wanna be part of the story.
Dzisiaj zupełnie przestał funkcjonować najważniejszy instrument nawigacyjny, czyli taki rajdowy specjalny GPS. I z 30 kilometra przeskoczył mi od razu na 250. Nic nie mogłem zrobić, czyli na mniej więcej 220 kilometrach bardzo trudnej nawigacyjnie pustyni byłem pozbawiony możliwości nawigowania na GPS. Trochę jechałem na ślady, trochę na roadbook. Kamil na szczęście jechał ze mną, a jego sprzęt funkcjonował, więc zatrzymywałem się i porównywaliśmy, gdzie naprawdę jesteśmy. Straciliśmy mnóstwo czasu, było to bardzo wyczerpujące, bo w wielu sytuacjach musiałem albo stawać, albo nawet cofać się, żeby przejechać jeszcze bardziej precyzyjnym śladem, nie będąc pewnym, czy GPS mi zalicza waypointy, czy też nie, a to oznaczałoby ogromną karę, gdybym te waypointy omijał, więc wespół zespół jakoś te 380 parę kilometrów pokonaliśmy, choć myślę, że zrobiliśmy z 50-60 kilometrów więcej, no i pewnie prawie godzinę nas to kosztowało, ale godzina więcej na pustyni to godzina więcej przyjemności, choć jest to przyjemność wyczerpująca.
Deliver me from evil. Deliver me from sin. Deliver me from evil. Yeah. Deliver me again. Never.
Świetny odcinek, cieszę się. No i chyba pod koniec rajdu i sezonu zaczynam łapać rytm. <laughs>
The dark horse always wins. So bring me to the water.
Fantastyczny rok, właściwie jeden wielki znak zapytania na początku, czy po ubiegłorocznej kontuzji, wielu miesiącach leczenia, rehabilitacji i później, kiedy wsiadłem na kłada w drugiej połowie ubiegłego sezonu, już wiedziałem, że będzie ok, ale nie miałem pojęcia, czy jest możliwy powrót do tego, żeby się ścigać w tempie maksymalnym, czyli takim sprzed wypadku, a może jeszcze szybszym. Po tegorocznych rajdach, szczególnie po Silkwayu, później całkiem nieźle w Chile, no i tutaj znakomicie, bo strata, którą mam w klasyfikacji generalnej w Maroko, jest dużo mniejsza niż ta, która wynikła z awarii mojego sprzętu nawigacyjnego. Myślę, że wygrałbym w cuglach ten rajd, gdyby nie ta awaria. No a ostatnie odcinki pokazują, że to tempo i dzisiejszy, i wczorajszy, i przedwczorajszy, że tempo jest absolutnie takie jak trzeba, co nie oznacza, że się nie będę poprawiał oczywiście, będę się poprawiał, ale wróciłem do tempa, które naprawdę już daje szansę na ściganie, nawet do zwycięstwa w Dakarze, czy w Africa Eco Race i w każdym innym rajdzie w sezonie, czyli back on top.
Rafał Sonik.